Aneta Fojcik nie znalazła miłości w Rolnik szuka żony 5. Po programie znalazła szczęście. Przypominamy jej ślub. Aneta Fojcik była jedną z uczestniczek piątej edycji programu Rolnik szuka żony, gdzie starała się o względy ekscentrycznego rolnika Marka. Jego powiedzonka typu bye bye czy znak pokoju są już kultowe i rozpoznawalne przez wszystkich fanów show. Program dla Anety to przeszłość, ponieważ dzisiaj jest szczęśliwą żoną i matką. Przypominamy, jak wyglądał jej ślub. Aneta Fojcik szukała męża w Rolnik szuka żony 5. Rolnik szuka żony to jeden z największych przebojów telewizji polskiej. Warto wrócić pamięcią do piątej edycji Rolnika, w której poznaliśmy Anetę Fojcik. Ówczesna 38-latka w 2018 roku starała się o względy rolnika Marka, jednak ten finalnie wybrał inną kandydatkę, Aleksandrę, co skończyło się totalną katastrofą. Widzowie zresztą byli w szoku, że Marek dokonał takiego wyboru, bowiem wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały, że to właśnie Aneta najbardziej do niego pasuje. Aneta znalazła miłość po rolniku, no cóż, Aneta z dzisiejszej perspektywy z pewnością nie żałuje, bowiem jest szczęśliwą żoną i mamą. Pochodząca z Rydułtów kobieta, 30 listopada 2019 roku, wyszła za mąż. Jej mężem został Mateusz Rozga. Jak informuje dziennik zachodni.pl, para znała się wcześniej, znaliśmy się wcześniej. Wyjechałem jednak za granicę, nie było mnie w Polsce, powiedział dziennikarzom Dziennika Zachodniego Mateusz. Mężczyzna przyznał, że oglądał Anetę w telewizji, podziwiał ją w programie Rolnik szuka żony, a później postanowił do niej napisać. I tak wiadomość tekstowa przerodziła się w ślub. Zaczęli spotykać się po programie. Mateusz pomagał remontować dom należący do rodziny. Tak rodziła się wielka miłość. Ślub Anety z Rolnik szuka żony 5, wesele odbyło się w domu przyjęć Kalimera w Łyskach.
Młoda para zatańczyła fantastyczny pierwszy taniec. Było dużo braw. Goście wołali gorzko, a nowożeńców wcale nie trzeba było przekonywać do pocałunków. Nowożeńcy zamieszkają póki co w wynajmowanym mieszkaniu w Rydułtowach. Szykują się do remontu kamienicy, w której potem zamieszkają na stałe. W 2020 roku para doczekała się dziecka. Tymczasem zapraszamy do naszej galerii, w której znajdziecie zdjęcia ze ślubu Anety Fojcik. Przypomnijcie sobie te szczęśliwe chwile.